Blood Blockade Battlefront to jedna z nowości z jesiennego festiwalu mangowego. Manga ta opowiada o mieście, które powstało na miejscu Nowego Jorku i o członkach działającej tam organizacji o nazwie Libra. Co do miasta, to nagle pewnej nocy pojawił się portal do innego świata z potworami i miasto zostało w jedną noc opanowane przez nie. O dziwo, te potwory mieszkają jakoś potem razem z ludźmi. Oczywiście zdarzają się jakieś incydenty, ale w sumie miasto jakoś działa. Wokół miasta jest dziwna, mglista bariera, która ogranicza wydostawanie się tych potworów na zewnątrz, lecz ludzie mogą ją spokojnie przekraczać. W mieście żyją więc ludzie i potwory, ale część osób ma różne specjalne zdolności, które otrzymała nie do końca wiadomo w jaki sposób. Na początku poznajemy młodego chłopaka imieniem Leonardo, który jest dziennikarzem. Ma on stale zamknięte oczy, nie jest to jednak przypadek czy lenistwo autora, a ma to swoje uzasadnienie. Leo przed obecnymi wydarzeniami był na wycieczce do Hell's Salem Lot, czyli do tego miasta, które powstało na gruzach Nowego Jorku, z rodzicami i niepełnosprawną siostrą. Mieli zwiedzać miasto, ale jako że nie jest tam bezpiecznie, to robili sobie tylko zdjęcia na jego tle i to z daleka. W pewnym momencie podczas sesji zdjęciowej coś jednak się wydarzyło i z tego powodu Leo postanowił zamieszkać w mieście. Biedak nie ma szczęścia i zostaje okradziony w restauracji z aparatu przez dziwną, hipersoniczną małpę i pośrednio z jej powodu trafia też na organizację Libra i w sam środek wydarzeń. Jest tu sporo postaci, w tym kobieta wyglądem przypominająca mi Nicolasa Trigana. Trochę razi mnie nazywanie jej przez innego członka Libry cycołakiem. Kreska jest podobna jak w Trigun, czyli jak dla mnie dość brzydka, a postacie kobiece nadal wyglądają jak babochłopy. Manga ma dwie kolorowe strony, a pod obwolutą jest w sumie ładna grafika. Mangę można kupić w wersji papierowej lub elektronicznej na Yatta Readerze. Początkowo można się poczuć nieco zagubionym w świecie przedstawionym w mandze i oczywiście nadal nie wiemy wszystkiego, ale jakoś powiem szczerze, że mi ta manga nie podeszła i nie chce mi się odkrywać kolejnych jej tajemnic. Wolałabym, aby Studio JG wydało ciąg dalszy Trigana, a nie ten tytuł. Dla mnie jest nudny, a postacie ciężko mi jest polubić. Może tylko szef Libry jest ciekawszy niż reszta. Manga ma 10 tomów i jest zakończona. Jest też jednak druga seria, która ma na razie tomów 9 i jeszcze trwa. Powstało też anime, więc manga musiała zyskać jakąś popularność. Anime może jest ciekawsze, bo dużo tu walk, a ze względu na kreskę w mandze lepiej to na pewno będzie wyglądało w anime. Mnie jednak ta manga nie kusi i nie zamierzam jej kupować dalej. A wy znacie tą mangę? Może znacie anime? Jakie jest wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!